Cześć, nazywam się Joanna Rozwadowska i jestem behawiorystą coape. Chciałabym zaprosić Was na ciekawe wydarzenie, które będzie mieć miejsce wkrótce, a jednocześnie podzielić się radością z powodu książki, którą wkrótce wydam. Ale zaraz, Wy przecież nic nie wiecie. <laughs> Zatem po kolei. dwudziestego dziewiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej poprowadzę dla otwartych klatek w ramach ich cyklu Koty, psy i towarzyszący im ludzie webinar, na który już dziś serdecznie zapraszam. Stowarzyszenie Otwarte Klatki to ogólnopolska organizacja działająca między innymi na rzecz ochrony i poprawy dobrostanu zwierząt hodowlanych w celu zapobiegania ich cierpieniu w chowie przemysłowym. Jeśli ich działania, misja czy cele są Ci bliskie, możesz wesprzeć Otwarte Klatki, przekazując im jeden procent podatku, rozliczając się z P I T u oraz biorąc udział we wspomnianym webinarze o uważności w relacji ze swoim pupilem jako podstawie sukcesu. Jeśli chcesz wiedzieć, czym jest uważność i dlaczego jest tak istotna w relacji ze zwierzęciem, jakie płyną z tego korzyści zarówno dla zwierzęcia, jak i człowieka, czy i kiedy mówimy o sukcesie w relacji z pupilem w kontekście uważności, nie możecie zabraknąć. Tym bardziej, że to nie koniec ciekawych informacji. Cały plan spotkania ze mną na platformie Zoom znajdziecie w linku pod filmikiem oraz na profilu facebookowym Otwartych Klatek. Cena jest świetna, a cel szczytny. Pomagamy bowiem zwierzakom. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym wydarzeniu. A na kolejny film na kanale Uszy do Góry zapraszam już wkrótce. Opowiem Wam o mojej książce na temat kotów rasowych, która wkrótce ukaże się w przedsprzedaży nakładem wydawnictwa Uszy do Góry. Jestem tym faktem bardzo podekscytowana, ale nie uprzedzajmy faktów. Mam nadzieję wrócić także do naszych zeszłorocznych serii filmowych o kotach, bo Wasza frekwencja na kanale, wszystkie pytania i subskrypcje bardzo miło mnie zaskoczyły. Świetnie, że chcecie wiedzieć więcej o kotach. Jeśli tak, czuję motywację, aby znaleźć moce przerobowe i tych wiadomości Wam dostarczyć, bo takie zainteresowanie z Waszej strony dodaje mi skrzydeł. Zaglądajcie zatem. Kolejny sezon Uszu do Góry przed nami. Opowiem Wam o mojej książce, o, na temat. Opowiem Wam o mojej książce, która... O, na temat. Opowiem Wam o mojej książce na temat kotów rasowych, która już niebawem ukaże się w, w przed.